Hej, witajcie na moim kanale Maja Ciesielska MG. Dzisiaj robię odcinek 10 faktów o mnie, bo chyba ich tak, będzie 10 faktów. No, a to będą takie fakty, że ja będę mówiła, ale tutaj z tyłu za mną jeszcze będą się pokazywać tak jakby zdjęcia i filmy udowadniające te fakty. No właśnie. I ja tutaj będę sobie miała jeszcze na komputerze tutaj te różne zdjęcia, więc będę tam patrzyła, ale ja też będę schodzić, żebyście widzieli tutaj wszystko. No to możemy zaczynać chyba. I pierwszy fakt to jest taki, że nazywam się Maja Ciesielska, urodziłam się w 2005 roku. No i tutaj macie taki mój dowód, ponieważ mam też swój dowód osobisty. Drugi fakt jest taki, że mam fanpage'a na Facebooku. No i tam możecie sobie zobaczyć różne zdjęcia z małych gigantów. I ja tam właśnie piszę, jak tam było w tych małych gigantach i co tam robiliśmy. To możecie, jak jesteście ciekawi, chociaż już też opowiadałam w niektórych filmikach, ale tam macie wszystko jeszcze opisane, zdjęcia i wszystko, więc możecie sobie wejść na Facebooku. Nie wiem, czy mówiłam. Chyba mówiłam. Okej. I teraz trzeci fakt jest taki, że mam psa, który się nazywa Karo. On już był w moich filmikach. Tam jest taki, myślę, że fajny, ciekawy filmik, jak z nim poszłam nad rzekę w lato. No i tam mieliśmy takie różne przygody, ale to możecie sobie zobaczyć. No i tutaj przebierałam go z koleżanką w lato kiedyś, jak byłam jeszcze mała. No i to są takie zdjęcia, jak właśnie Karo wyglądał, jak się prezentował. <laughs> W ogóle go to nie interesowało, on sobie pozwalał tak wszystko zakładać i w ogóle.
Okej. Teraz jest fakt numer 4 i 4 może tak. To jest taki fakt, że tańczę w mini formacji. W moim klubie to jest taka mała grupa taneczna, tak można to nazywać. I teraz zobaczycie moją pierwszą formację, w której tańczyłam, mini formację.
Pump your fist like this. Come on, pump your fist like this. Come on, pump your fist like this. Come on, pump your fist like this. You rock with a dog, diggy dog, bang, bang, diggy diggy dog, diggy dog, bang, bang, diggy diggy dog, diggy dog, bang, bang, diggy diggy dog, diggy dog, bang, bang. I don't walk, I start living. Pump your fist like this. Come on, pump your fist like this. Come on, pump your fist like this. Come on, pump your fist like this. You rock with a dog, diggy dog, bang, bang, diggy diggy dog, diggy dog, bang, bang, diggy diggy dog, diggy dog, bang, bang, diggy diggy dog, diggy dog, bang, bang.
Małe Tutaj
I got a walk type of ill flow and still go for days. Don't you know I could kill your ass if any days? Watch you die slow without so much as a blink. Leave you in your crib for your neighbor closes a stick. Put your blood like ink, write my name on the wall. Dog man, X, death to the call. Chump niggas.
Więc tak wyglądała nasza mini formacja, nasza pierwsza w życiu. Okej, fakt numer 5. Dobra. Ding dong. No dobra, musiałam zejść na chwilę, bo tam koleżanka zadzwoniła. I na czym skończyłam? Na... Okej, fakt numer 5 to jest taki fakt, że występowałam w filmie Kamienie na Szaniec. No i teraz zobaczcie sobie tutaj zdjęcia. I tak, tutaj mnie przebrali, ponieważ ja byłam takim dzieckiem z sierocińca, gdzie się nami opiekowały zakonnice. No i tak było jeszcze kilka innych dzieci. I no byliśmy tak starodawnie ubrani, tak trochę biednie. Bo to chyba była druga wojna światowa. Tak dokładnie nie oglądałam tego filmu, tylko tam kawałek jak siebie zobaczyłam, bo nie wiem, czy to dla dzieci film, w ogóle już się nie interesowałam za bardzo. No ale dobra. I tutaj w garderobie, tutaj czesali nas, malowali. Zapomniałam, jak to się nazywa, garderoba? Nie, jak to się nazywa? No po prostu tutaj byli, to było chyba w takim autokarze.
Co tam były właśnie te lustra i taki makijaż i w ogóle. Poczekajcie. Okej. Jakie ja mam tu jeszcze zdjęcie? A, no i tutaj właśnie tak wyglądałam. Już na dworze. My to chyba kręciliśmy w łazienkach, <laughs> więc ja tam sobie tak biegałam, się tak bawiliśmy. Na początku tak szliśmy z tymi zakonnicami. No, nawet było fajnie, tylko że był jeden taki chłopczyk, który ciągle na nas pluł, ślinę nam dostawała na sukienkach. On był jakiś, nie wiem, dziwny, nie wiem. Jakiś, nie wiem. <laughs> Okej. Teraz będzie fakt numer 6. To jest taki fakt, że tańczyłam debiuty. No i to są moje pierwsze debiuty. O to tam chodzi w tych debiutach, się tańczy solówkę, tam są wyznaczone kroki. Pokazywałam te takie podstawowe kroki w jakimś tam odcinku. No ten smerf, no te takie różne proste kroki. I trzeba było dostać trzy razy szóstkę, żeby już przejść do klasy, tam chyba E była pierwsza klasa. No właśnie, no ale już teraz za bardzo nie startuję w klasach. No i tutaj macie taki filmik, jak tańczyłam. A numerek to już nie pamiętam jaki miałam, coś tam, ale zobaczcie sobie tutaj, jestem w takiej białej koszulce, czarnych spodniach. No, więc tam powinniście mnie rozpoznać. Okej, fakt numer 7. 7. To jest taki fakt, że chodziłam na kółko teatralne, to już pewnie wiecie, jak ktoś oglądał filmik, bo mówiłam o tym. No i tutaj macie taki filmik właśnie z naszego spektaklu. To były wtedy te krótkie scenki chyba. Tutaj widzę, pamiętam, no więc możecie tak zobaczyć.
Aromat zazdrości, bryła lodu. Fan klub.
Dobrze. Teraz fakt numer 8. I to jest taki fakt, że tańczyłam z Androidem i to sobie zobaczycie zaraz, o co dokładnie chodzi. Okej.
To był fakt ósmy, tak? Teraz fakt dziewiąty. Nie umiem tak zrobić. Nie, to dziewiąty. To jest taki fakt, że startowałam w olimpiadzie sportowej, jak byłam w czwartej chyba klasie lub trzeciej, już nie pamiętam. No i tutaj były takie, to można było tylko raz startować i już od czwartej klasy, a nie, to już w trzeciej było chyba klasie, bo w czwartej to już nie, od czwartej klasy już nie można było. No i teraz sobie zobaczycie krótki taki filmik, jak tutaj się odbywały te zawody. Dobrze, i teraz fakt dziesiąty, chyba najciekawszy i najfajniejszy, tak mi się wydaje. Jest to taki fakt, poczekajcie, że muszę tutaj mieć napisana data. A, no tak, że w 2013 roku byłam na koncercie Justina Biebera. To była ta trasa to się mówi? Koncertowa, która się nazywa Believe? Nie, coś jakoś tak dziwnie mówię. No ale dobra. Believe. No tak, no to pewnie wiecie, o co chodzi. No, wtedy nie wiem, ile miałam lat. 8? No chyba tak. <laughs> Chyba 8. No 8, tak. No to ogólnie to lubię Justina Biebera. No i byłam na koncercie i to było bardzo takie fajne przeżycie. I teraz sobie zobaczycie kawałek filmiku z koncertu. Ogólnie bardzo mi się podobało i było no super, ale chociaż nie wiem, może słyszeliście kiedyś w Gdzieś, nie wiem, w internecie widzieliście, czy słyszeliście gdzieś w radio, nie wiem. Bo to było tak właśnie, że to był koncert w Anglii i musieliśmy czekać na ten koncert gdzieś chyba z 2 godziny, bo Justin się spóźnił, czy coś takiego. Już nie pamiętam dokładnie, o co w tym chodziło, już mi się za bardzo nie chciało trochę siedzieć, bo byłam mała, już mówię, ojeju, kiedy to się zacznie. Ciągle tylko puszczali jakieś tam piosenki Michaela Jacksona i w ogóle. No ale w końcu się zjawił, no i było super. Tak to, no byłam mała, no to to było wielkie przeżycie. Coś słyszałam, że na drugi dzień podobno, nie wiem, coś tam się stało Justinowi, już nie pamiętam, coś tam się źle czuł, nie wiem dokładnie. No ale i tak chciał wystąpić, bo coś tam, że nie zawiedzie fanów, czy coś takiego słyszałam gdzieś to tak, ale nie wiem, czy to jak to już dokładnie było. Okej. Okej, i to był ostatni fakt na dzisiaj. Jeśli Wam się chociaż trochę podobało, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, dawajcie łapki w górę, jeśli Wam się podobało. Jeśli Wam się nie podobało, to łapki w dół. Ale mam nadzieję, że dacie mi łapkę w górę.
Nową wiadomość od L. Wiadomość to twój numer.
Okej, bo tam jakaś wiadomość i tak na głos się czyta. No ale dobra. I na czym skończyłam? To łapki w dół, ale mam nadzieję, że jednak Wam się spodobało i dacie mi łapkę w górę. I ciągle o tym zapominam mówić, no ale dobra. Żebyście nacisnęli ten dzwoneczek, to będziecie mogli, to będziecie dostawać powiadomienia o najnowszym moim filmiku i co się dzieje na moim kanale. No właśnie. No i zapraszam do następnego odcinka. Pewnie się jeszcze jakieś tam fakty pojawią jeszcze na moim kanale, więc to nie jest taki pierwszy i ostatni, bo to są chyba, bo to jest pierwszy odcinek z faktami o mnie. No to pa pa.